Co to jest post? Technicznie rzecz ujmując, możemy powiedzieć, że post to pozbawienie się pokarmu na jakąś określoną ilość czasu. Wiemy, że w Starym Testamencie poszczono, Eliasz chociażby pościł 40 dni, też wcześniej Mojżesz był tym, który pościł 40 dni, był na górze bez jedzenia. Też mamy Jezusa, który pościł 40 dni. Też inne osoby pościły w różnych terminach. Uczeni w Piśmie w Nowym Testamencie pościli 2 razy w tygodniu, w konkretnie właśnie dni. I po co jest post? Post z jednej strony miał pokazywać człowiekowi, że nie tylko pokarmem żyje, ale że właśnie też są inne rzeczy ważne w tym życiu. Miał też pomóc nabierać innej perspektywy na życie, miał zbliżać do Boga, bo właśnie też post miał za zadanie zbliżać. I czasem też widzimy w Nowym Testamencie chociażby jest, że Jezus mówi, że ten rodzaj demonów wychodzi tylko przez modlitwę i przez post, co miało pokazywać, że też człowiek może stawać się duchowo mocniejszy, o wiele bardziej silny poprzez post. Także to są, myślę, te główne funkcje postu.